Siemano widzowie, twórcy obiecali, że w najnowszej aktualizacji pojawią się zwierzęta. No i się pojawiły. Co prawda jeszcze jest to niedopracowane i zbugowane, ale ten film nie o tym. Jak wiadomo, Zomboid nie należy do łatwych gier. A aktualizacja dodała masę nowej zawartości, co jeszcze bardziej ją skomplikowało. Dlatego zrobiłem ten film. Jest to swego rodzaju prosty poradnik o tym, jak zajmować się zwierzętami. A zanim zaczniemy, to proszę cię o łapkę w górę i suba. Dzięki. Livestock Farmer. W buildzie 42 zostały dodane nowe zawody, a ten dzięki specjalnym bonusom sprawia, że hodowla zwierząt jest o wiele bardziej wydajniejsza. Z nowym zawodem przyszły nowe umiejętności, a w Zomboidzie jest tak, że... Do księgarni miałeś iść. A w Zomboidzie jest tak, że jeśli chcemy szybciej rozwijać jakieś umiejętności, to warto przeczytać książki. Dlatego w pierwszej kolejności sięgamy po literaturę. Skąd brać zwierzaki? Akurat to jest bardzo proste. Szukajcie na okolicznych farmach. Po całym zomboidowym świecie są rozsiane farmy z zagrodami. Również jeśli macie szczęście, gdzieś losowo na mapie możecie znaleźć zwierzaki w przyczepkach do przewożenia bydła. Okej, znaleźliście zwierzaka i teraz jak go pochwycić? Jeśli chodzi o kury, klikacie prawym i klikacie pick up. Małe zwierzaki wystarczy podnieść i wsadzić do ekwipunku. Schody zaczynają się przy większych okazach. Młode bydło jeszcze można podnieść, a do tych dorosłych potrzebujemy liny. Zawiązujemy zwierzaka i za nami podąża. A co jeśli zwierzak znajduje się na jednym końcu mapy, a wasza farma na drugim? W takim przypadku przydaje się wcześniej wspomniana przyczepa do przewożenia bydła. Niestety, ale zmieści się tam tylko jeden zwierzak. No i gdy już ukradliście, to znaczy pożyczyliście zwierzaka, to przyszedł czas na stworzenie mu domu. Żeby oczywiście zwierzę wam nie uciekło, potrzebujecie zbudować szczelnie zamkniętą zagrodę. A gdy ją zbudujecie, to po lewej stronie znajduje się ikonka owcy na niebieskim kwadraciku. Klikacie ją i klikacie dodaj strefę. Zaznaczacie strefę, na której chcecie, żeby wasze zwierzę się osiedliło. Musi być ona oczywiście pomiędzy szczelnie zamkniętą zagrodą. A gdy już dodacie strefę, wystarczy, że zmienicie nazwę. No i to wszystko, odczepiacie zwierzaka i to jego nowy dom. No i powstaje pytanie, co zwierzę potrzebuje, żeby przeżyć? Oczywiście jedzenie i wodę. A w czym podawać jedzenie i wodę? W Project Zomboid sprawa wygląda tak. Trzeba zbudować specjalne korytka. W building menu znajdziecie ich kilka rodzajów. Mogą być metalowe lub drewniane. Te metalowe oczywiście pomieszczą więcej jedzenia i wody. Wystarczy je zbudować, a krowa sama do nich podejdzie i zacznie jeść. Jeśli chodzi o kury, to one potrzebują nie tylko korytka do jedzenia i wody, ale również kurnika. Będą znosić w nim jajka, Oraz co ważne, w nocy będą chować się przed drapieżnikami. Tylko pamiętajcie, w dzień należy otworzyć drzwi, a w nocy zamknąć kury w środku. Jeśli pozostawimy drzwiczki otwarte na noc, to raz dwa jakiś drapieżnik po prostu tam wparuje i nam opierdzieli kurę. Dobrze najedzone kury powoli będą znosić jajka. Tylko trzeba pamiętać, żeby sloty się nie zapełniły. Oraz co ważne, jak nie najważniejsze, regularnie czyścić kurnik. Dobra, co zrobić, żeby kury były najedzone? Co w ogóle zwierzęta jedzą? Jeśli chodzi o te chickeny, to spożywają one kukurydzę oraz zboże. Owce i krowy jedzą trawę oraz paszę. Jeśli nic im nie nasypiemy do koryta, będą sobie skubać trawę, która rośnie na ziemi, ale przez to nie będą tak wydajnie dawać mleka. A jeśli chodzi o świnie, świnie jedzą wszystko, nawet lekko zgniłe jedzenie. Świnie są tanie w utrzymaniu. Na co jeszcze zwracać uwagę podczas hodowli zwierząt? No przede wszystkim na to, żeby nie umarły z głodu i pragnienia, tak jak wcześniej wspomniałem. Zwierzę również może się za bardzo zestresować i uciec nam z zagrody. Dlatego musimy pamiętać, żeby nasza farma była zrobiona w jak najspokojniejszym miejscu. Zwierzaki boją się bardzo głośnych dźwięków, takich jak na przykład wystrzały z broni palnej. Dlatego unikamy za wszelką cenę strzelania do zombiaków z broni palnej, gdy jesteśmy blisko zagrody. Również zwierzęta stresują się, gdy widzą zombiaki. Na szczęście te chodzące trupy nie jedzą zwierząt, ale za to hałasujące zwierzęta je przyciągają. A teraz lekcja WDŻ. Porozmawiamy sobie o rozmnażaniu. Jeśli chcecie mieć więcej zwierzaków w zagrodzie, a nie chcecie ich sprowadzać, tylko je rozmnażać, musicie posiadać w zagrodzie samca i samicę. Jeśli chodzi o niektóre gatunki, samiec musi być tylko jeden, ponieważ będą się atakować nawzajem. A jeśli chodzi o koguta, to uważajcie na niego, on atakuje nawet gracza. A świnie mają wywalone i może być samców tyle, ile wlezie. No dobra, a jaki pożytek jest tych zwierząt? Oprócz tego, że każdy gatunek defekuje, z czego można robić kompost, to krowy dają mleko, kury dają jajka oraz pióra, owce dają wełnę oraz mleko, a świnie tylko się wypróżniają. A jeśli w ekwipunku mamy broń, zwierzaka możemy pozbawić życia. No i go oczywiście oprawić. Ze zwierzaków wypada nie tylko mięso, ale też skóry, futra, zęby i tak dalej, i tak dalej. Jest tego nawet sporo. No i jeśli chcemy wykorzystywać wszystko, co wypada ze zwierzaków, będziemy musieli stworzyć kilka urządzeń. W building menu na szczęście jest opis każdego z urządzeń oraz wymagane materiały do stworzenia urządzenia.
Warto wspomnieć jeszcze o tym, że zwierzęta mają geny. Na przykład niektóre krowy dają więcej mleka, a niektóre rosną większe. Ogólnie jeśli urodzi się ciele, to dziedziczy geny po swoich rodzicach. Można łączyć ze sobą najlepsze okazy, żeby uzyskiwać jak najlepsze potomstwo. A jeśli coś pominąłem, jeśli chodzi o hodowlę zwierząt i uważasz, że to jest ważne, to napisz to w komentarzu. Dzięki wielkie, cześć!